Co łączy to pachnidło z miłością od pierwszego wejrzenia? Tak, te motyle w brzuchu, to bijące szybciej serce. Mamy tutaj coś niesamowitego. Ananas zmiksowany z szafranem, ale uwaga, żeby nie było tylko delikatnie, subtelnie i zadziornie, to w bazie znajdziecie tutaj paczulę, mokrą paczulę zmiksowaną z agarem. Wyobrażacie to sobie? To pachnidło obrazuje taką niesamowicie kontrastującą ideę. Z jednej strony mamy przyciąganie, a z drugiej strony mamy niepokój i taką intrygę. Przepiękne pachnidło, które idealnie, idealnie nada się na prezent dla obu płci. Uwaga, naprawdę! Mężczyzna otworzy, a żona się popsika, <laughs> bo nie ma siły. Słuchajcie, zapach po prostu obłędny. Nie da się o nim przestać myśleć. Sprawdźcie, jeżeli będziecie mieć oczywiście okazję, to sprawdźcie, jak pachnie Taro, bo myślę, że warto. A Wy macie takie pachnidła, które od razu, od pierwszego węchu Was po prostu w sobie oczarowują?